Anna Wendzikowska ma w domu szpital. Rozchorowala się tylko ona, ale i jej córka. Anna Wendzikowska jest zapalona podróżniczka. Jeszcze kiedy pracowała w T V N-ie, dosc często zwiedzala świat. Po odejściu ze stacji tego czasu zyskala jeszcze więcej. Niedawno wraz z córkami wybrala się w kolejna podróż, tym razem był to Barbados. Niestety, kilka dni po powrocie do Warszawy Anna Wendzikowska zaczęła gorzej się czuć. Jak się okazuje, dopadła ją jakaś infekcja, która na dodatek zarazila się także jej młodsza córka, Antonina. Była gwiazda T V N u poinformowała o tym swoich fanów na Instagramie, ubolewając przy okazji nad swoim losem samodzielnej mamy, która w takich sytuacjach jest zdana tylko na siebie. Wendzikowska wyznala, że na codziennie przeszkadza jej, że sama wychowuje córeczki. Jednak w takich sytuacjach jak ta, życie zwyczajnie je przerasta. Choroba, tydzień drugi jest tylko trochę lepiej, ale i trochę gorzej, bo dolaczyla do mnie Toska i teraz sobie chorujemy w duecie. Kropka. Kocham moja rodzinę dwa plus jeden i generalnie czuję wdzięczność za moje dwa cuda, ale w momentach takich jak ten, życie mnie nieco przerasta, napisała. Fani w komentarzach pospieszyli oczywiście z życzeniami zdrowia, do których i my się przylaczamy. Anna Wendzikowska niewiele zdradza ze swojego życia uczuciowego, jednak nie jest tajemnica, że gwiazda była w przeszłości mezatka. W dwa tysiące siódmym roku wyszła za Christophera Combe. Jednak małżeństwo przetrwało zaledwie trzy lata. Cztery lata później związała się z muzykiem Patrykiem Iganczakiem, a owocem tego związku jest ich córka Kornelia. Niedługo po narodzinach dziewczynki para jednak rozstała się. Około trzy lata później Wendzikowska związała się z biznesmenem Janem Bazylem. Jednak ten związek także przetrwał jedynie kilka miesięcy i para rozstała się krótko po narodzinach ich córki, Antoniny. Od tego czasu Wendzikowska milczy na temat swojego życia uczuciowego.